Poziom 0,2 to podpoziom pomiędzy poziomem 0 a poziomem pierwszym w Backroomach, stworzonym przez grupę Backrooms Remodeling Co. Opis. Poziom 0,2 bez dotykania czegokolwiek w obrębie poziomu wydaje się być odświeżoną lub przemodelowaną wersją poziomu 0. Na początku poziom wydaje się być całkowicie ulepszony, włącznie z suchymi czerwonymi dywanami, przemalowanymi białymi ścianami, stale działającym Wi-Fi, gniazdkami oraz okazjonalną łazienką. W przeciwieństwie do większości poziomów, pochodzenie poziomu 0,2 jest dobrze znane jako dzieło tajemniczej grupy interesów znanej jako Backrooms Remodeling Co., jako próba przebudowy poziomu 0. Po wejściu na poziom 0,2 poziom zacznie się rozpadać. Sufit może spaść, ściany mogą się przewrócić, a podłoga zawalić, odsłaniając to, co wygląda na niedokończony dom. Jest to niebezpieczne dla każdego wędrowca, który wejdzie do środka, ponieważ gruz może runąć na niego, a pył po tym może być bardzo niebezpieczny. Efekt ustaje, jak tylko reakcje łańcuchowe zniszczenia dotrą do drzwi prowadzących z powrotem na poziom 0, a po ponownym wejściu zostanie całkowicie naprawiony, jakby nigdy nic się nie stało. Nie wiadomo, czy efekt ten został wywołany celowo przez pracowników Backrooms Remodeling Co., czy nie. Bazy, placówki i społeczności. Na tym poziomie nie ma żadnych baz, placówek ani społeczności. Wejścia i wyjścia. Wejście na poziom 0,2 jest raczej łatwe. Kiedy zwykły szum świateł na poziomie 0 ucichnie, dywan stanie się bardziej suchy, a pokoje zaczną wyglądać jak w budowie, jest szansa na znalezienie drzwi na poziom 0,2. Wyjścia. Z poziomu można wyjść w ten sam sposób, w jaki się do niego wchodzi. Znalezienie drzwi prowadzi z powrotem do poziomu 0. Odzyskane dokumenty. Kilka dokumentów związanych z Backrooms Remodeling Co. zostało odzyskane z poziomu 0,2 i są one wymienione poniżej. Backrooms Remodeling Company. Prawdziwy porządek przychodzi przez meble. Cel: poziom 0. Sektor A880,1. Cel: remont klasy A. Grupa zadaniowa wysłana 102 CX. Nadzorca Major Tuk. Notatka o pracy. Lepiej, żebyście to czytali, to może być jedyna szansa dla waszej czwórki na uratowanie waszych miejsc pracy. Za każdym razem, gdy wysyłam was czterech do prowadzenia prac, to zawsze kończy się to okropnie i wyżsi rangą zauważają wzór i wyżywają się na moim żałosnym tyłku. Czy wszyscy chcecie zachować pracę? Tym razem zróbcie to dobrze. Nie chcielibyśmy, żeby wasz przywódca został ukarany za waszą głupotę, prawda? Z poważaniem major Tuk, wasz szef.
Dokument drugi. Drogi majorze Tuk. Cześć, to ja. Wiem, że prawdopodobnie nie jestem osobą, której chciałbyś teraz słuchać, zwłaszcza że piszę to zamiast pracować, ale pomyślałem, że powinienem dać ci znać, że wszystko jest w porządku, nic się dziś złego nie dzieje, no cóż, z wyjątkiem, nic się nie dzieje złego w ogóle. Pracujemy najciężej jak się da, by było jak najdoskonalej. Tym razem pracujemy szczególnie ciężko, bo naprawdę nie chcemy was zawieść. Przepraszam za ilość wykrzykników, ale podekscytowałem się. Jak tam sprawy w bazie? Mam nadzieję, że wszystko jest tam w porządku. Myślałem, że może mógłbyś porozmawiać z wyższymi rangą o daniu nam jeszcze kilku szans? Naprawdę ciężko pracowaliśmy i mogę cię zapewnić, że większość z tych usterek to nie była nasza wina. I powinienem prawdopodobnie... Pozostała część notatki została zerwana. Hej, z tej strony Vladi. Cieszę się, że zostałaś lub zostałeś do końca kolejnego odcinka. Jeżeli film się spodobał, zostaw łapkę i suba. Dla ciebie to niewiele, a mi pomoże to w rozwoju kanału i w dotarciu do szerszej publiki. Z góry dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.